15 maja 2025 roku pojawił się nowy album Oskara Cymsa. Ama za mikrofonem i zapraszam na recenzję. Według Spotify krążek zawiera 13 utworów i trwa ponad 36 minut. Promowany jest 6 singlami. Pierwszy pojawił się już 24 maja 2024 roku i był to utwór Cały czas. Dokładnie 4 miesiące później na YouTube artysty pojawił się klip do kawałka Nie musisz się bać. Trzecim singlem jest utwór Dom, do którego klip ukazał się 14 grudnia 2024 roku. Zaś 22 styczeń 2025 to data premiery czwartego przeboju promującego album, czyli piosenki Co noc. Jako piąty wydawnictwo Szkic i Kontury promuje utwór Szkic i kontury, którym artysta podzielił się z nami miesiąc przed premierą płyty. Ostatnim singlem jest póki co kawałek No co ty, wydany dzień przed premierą krążka. Do muzyki Oskara Cymsa przekonywałam się przez pewien czas, dlatego też jego pierwszy krążek w moich głośnikach zagościł jakiś czas po premierze. Wcześniej wspomniane single spowodowały, że po prostu zakochałam się w twórczości wokalisty i każdy z nich powodował, że z coraz większą ciekawością i niecierpliwością czekałam na dzień premiery. Usiadłam do odsłuchu i jak tego albumu się naprawdę kapitalnie słucha. Muzycznie jest przecudownie. Oskar w fantastyczny sposób łączy ze sobą pop i pop-rock, tworząc mieszankę pełną instrumentów, które utworzyły pełne energii podkłady muzyczne. Artysta wykorzystał je do stworzenia kapitalnych przebojów, których słuchanie powinno sprawiać przyjemność. Oskar nie stroni od gitary, którą słychać w kilku kawałkach, a w utworze Zabierz mnie mamy nawet gitarowe solo. Aby chwilę odpocząć od imprezowych Cały czas czy Co noc, artysta zaserwował klimatyczne ballady. Tekstowo jest bardzo szczerze. Mam wrażenie, że Oskar starał się przekazać nam, słuchaczom, swoje emocje i przemyślenia najbardziej autentycznie, jak tylko potrafi. Niektóre utwory dają do myślenia i można przy nich zamknąć oczy i wsiąknąć w ten klimat. Zakochałam się również w głosie Oskara. Jest wręcz przepiękny i cudownie przeprowadził mnie przez to wydawnictwo od początku do samego końca.
Dobrze, przyszła pora na wybór trzech najlepszych utworów z drugiego krążka Oskara Cymsa. Wybieram zatem Cały czas, czyli pierwszy singiel promujący album i moim zdaniem najlepszy kawałek na całej płycie. Utwór, który od pierwszej nuty przekonał mnie praktycznie od razu do sprawdzenia albumu Oskara. Nie musisz się bać, czyli drugi singiel promujący album. Kawałek ma tak świetny vibe, którego nie da się podrobić i utwierdził mnie już w przeświadczeniu, że warto będzie przesłuchać Szkic i kontury. Zabierz mnie, czyli bardzo spokojny utwór, w którym podkład muzyczny i głos Oskara kapitalnie budują klimat kawałka, aby na jego końcu dać nam prawdziwy majstersztyk. Solówka na gitarze jest wspaniała. Wyróżniłabym jeszcze takie kawałki jak Dom, Gasnę oraz Pomocy. Oskar Cyms swoim drugim albumem całkowicie trafił w mój gust. Jest to wydawnictwo, przy którym ponad 36 minut to nadal za mało czasu, aby nacieszyć się tak dobrą muzyką. Artysta wykorzystał bardzo dobre podkłady muzyczne i dorzucając swój nietuzinkowy wokal, stworzył album, który z pewnością zostanie ze mną na bardzo długo. Energiczne, imprezowe kawałki połączone z klasycznymi balladami to przepis na fantastyczny krążek. Oskar skradł moje serce i spowodował, że słuchałam wszystkich utworów na jego nowym albumie z wielkim zaciekawieniem, skupieniem, a zarazem ekscytacją. Album Szkic i kontury pochłonął mnie w całości, od pierwszej nuty i trzymał w bardzo przyjemnym napięciu do ostatniej. Spowodował też, że sprawdzenie każdej kolejnej nowości od artysty będzie u mnie priorytetem i to za każdym razem. Podsumowując, jeżeli mam tu fanów instrumentalnych, popowych kompozycji, to jestem pewna w 100%, że album przypadnie Wam do gustu. Ja spędziłam czas fantastycznie. Ba, w niektórych utworach zakochałam się praktycznie od razu i wiem, że będę do nich bardzo często wracać. A Wy słuchaliście już nowej płyty Oskara Cymsa? Jakie są Wasze odczucia? Macie już jakieś swoje ulubione utwory? Napiszcie w komentarzu. Ja zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmów, a jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!